Się konsumuje, obwieszony złotem z wąsem white.
Cześć, witam was. Ja, Katarzyna. <laughs> No nie mogę, nie wskoczył.
Gratulacje. Ej, bo to masz nowe. I po co masz psuć?
No.
Tak szanujesz bluzę?
To jest stara bluza, to jest od tego dresu.
Ty jesteś stara.
<laughs> Okej. No, a my dzisiaj pojechaliśmy hulajnogami nad Wisłę. Wypiliśmy sobie kawkę, pospacerowaliśmy nad Wisłą, poszliśmy na lemoniadkę. Taka fajna pogoda była, tak się wyspacerowaliśmy. Super było, super. A! No czemu mnie odpychasz, no? Siada na mnie i mnie odpycha. O nie, kurwa, czekolady na pewno nie zasłużyłeś. Deser po obiedzie, kurwa, gnoju. Ej, Emet, Emet. Poszła piłka.
To a celebrity meet and tried to sneak a video.
O, kurwa, ała. Puścił, kurwa, odcinek, wskoczył mi na nogę z pazurami, jeszcze rozjechał, kurwa, mi. Ja pierdolę, rozjechał miskę z wodą. Ja pierdolę, ja pierdolę, pół ściany, kurwa, zalane. Emet. Obczaj beat Rema? Jaki beat zrobiłeś?
Rzuciłem wspaniały utwór muzyczny na kanał.
Mhm.
Musisz zrecenzować.
Ej, to brzmi jak ten, jak twój kuzyn, który myśli, że umie śpiewać po, po angielsku i tak naprawdę wymyśla słowo. Mój brat, jak był mały, to była taka piosenka Need for Speed i coś tam dalej było jakieś słowa. No ze względu na lata ja już nie pamiętam, kurwa, co tam było. Ale Maciek wymyślił swój własny tekst i śpiewał i tańczył Need for Speed, so, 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 una kodziła. Nigdy nie wiem, jaki był oryginalny tekst, ale to zapamiętałam do dziś. Tyle razy mi to powtórzył gnój, że już do dzisiaj pamiętam. Super, trafia do mnie utwór muzyczny, utożsamiam się z przekazem. Laluna już coś poddymiła. A ja nie wiem, ja to jej się boję. Nie wiem, czy do suchara nie napisać, żeby mnie podpiął pod swoją ochronę, jak już załatwi ze swoją ochronę, bo ja mam do niej dużo pytań. I tak jak w mojej opinii one nie są kontrowersyjne, tak w jej opinii chyba są. I ona mi jebie, ja się jej boję. Poza tym, ja ostatnio, kurwa, ja se popierdoliłam głupotki, nie? W sensie głupotki. No powiedziałam, co uważam, kurwa. Ale powiedziałam to nie w taki dyplomatyczny sposób, tylko powiedziałam tak na chłopski, tak co myślę. I na koniec dodałam, no przecież ona nie ogarnia, co to internet, więc nie dowie się. I potem zobaczyłam, że ona wie, co to internet. Ona, ona wie. Tu się pojawia... <laughs> Bo jak ona to znajdzie, to ja nie będę musiała wywiadu z nią przeprowadzać. Ja też mam przyps. Dzień dobry, chciałabym zgłosić hejt na panią dokonywana transmisji live pewnego popularnego streamera. O, jest to dwudziestojednoletni chłopczyk, który nie zna życia, bo wszystko dali mu rodzice. Pozdrawiam. O, o jakiś słodki kiciuś.
O ja pierdolę. To było coś, czego się tak bardzo nie spodziewałam. Ja pierdolę, to był królik? Czy to był królik? To wygląda jak wielki k***a potwór, jakiś... O nie! To wygląda jak mikrołoś, który wychodzi ci k***a z kibla. No to... W sensie miniaturowy łoś. No, że łoś miniaturka. No taką ma głowę, no. No nie widzicie tego łosia? Nie widzicie? O nie. Ja dzisiaj mam kurwa... Za łatwo mnie rozśmieszyć kurwa dzisiaj.
No.
A wyobraźcie sobie, a wyobraźcie sobie, że w tym toj-toju jeszcze ktoś siedział. O nie mogę, no. To był kurwa najlepszy bek, jaki słyszałam w życiu. Masz tyle oszczędności, że sto lat byś mogła nie pracować. Ja nie pamiętam, żebym mówiła wam, ile mam pieniędzy. Tak szczerze. Nie przypominam sobie takiego aspektu. Mówiłam? A, no to dobra. Domyślamy się. A jak myślicie, ile mam na koncie? Jak już się tak domyślacie, to ile się domyśliliście, że mam? W chuj. <laughs> W chuj. Muszę sprawdzić, bo nie wiem. O, dobra, ja już wiem, ile mam. Nie powiedziałam, że wam powiem. <laughs> Czemu mnie tak brzuch napierdala? O, już wiem czemu. Nie. Moja wymarzona praca z dzieciństwa? Zostanie tancerką. Bardzo długo myślałam, że będę, będę profesjonalnie tańczyć. Gdzieś dopiero w szóstej albo w pierwszej klasie gimnazjum mi taka, taka świadomość przyszła i takie: o, to nie jest taka łatwa praca, tam się ciężko jest przebić, ciężko jest tam pracować. Jaką tancerką? No taką kurwa normalną właśnie. Jesteś bardziej crazolem czy wstydziochem? Pokażę ci jedną rzecz, która będzie odpowiedzią na to pytanie. Taka crazy jestem. <laughs> Mnie rozpier... te opisy, bo widzowie zaczęli później wymyślać podpisy do tego zdjęcia. I teraz patrz. Kiedy twój wkurzający kuzyn pyta, czy dasz pograć na plejce, stary, gdy przychodzisz do domu z dziewczyną, idź się pobawić z kuzynem, nie jest taki spierdolony kuzyn. Ty, kiedy w noc mówisz matce, że potrzebujesz na jutro blok techniczny i bibułkę. <laughs> No kurwa. Mnie to tak rozjebało, że siedzieliśmy na kawie i ja po prostu na głos kurwa siedziałam i się śmiałam. Czytałam wszystkie opisy, ja jeszcze na skrzynce raz na Instagramie, żeby was nie skłamać. Mam ponad sto wiadomości mam jeszcze z opisami do tego. Mam jeszcze sto kurwa podpisów do tego obrazka. O!
Przypomniałam sobie, kiedy się kąpiecie? Kiedy bierzecie prysznic? Wieczorem, zależy. Całe życie brałam prysznic wieczorem w myśl idei, żeby położyć się czystym do łóżka. No nie, że kładziesz się czystym do łóżka, żeby w czystej pościeli spać, żeby tam było czysto. Ale wstajesz rano, no i jebiesz. No i co? I będziesz tak jebał cały dzień? Więc zaczęłam się myć rano. Ale wtedy mam takie uczucie, że wchodzę taka do łóżka taka nieczysta i częściej zmieniam pościel, bo mnie to wkurwia, że, że wchodzę taka nieczysta do łóżka. I jest to dziwny konflikt w mojej głowie. Nie wiem, kiedy mam się kąpać. Dwa razy rano i wieczorem, bo z prysznicem mam też tak, że nie chce mi się nigdy iść pod prysznic, ale jak już wejdę pod prysznic, to nie chce mi się z niego wyjść. Ja się myję rano i wieczorem. No a kurwa, oszczędzam planetę i wodę i chuj. Mogę śmierdzieć trochę. <laughs> Ekologia. <laughs> No i dlaczego kąpiecie się wieczorem? Jakie są na to argumenty? Nie macie rano czasu? Nie chce wam się rano? Czy żeby wejść na przykład czystym do łóżka? Albo co, coś innego? Rano nie ma czasu. Rano jestem ledwo żywy, a to prysznic cię nie budzi? Bo mama tak mówi. No mi też mama tak mówiła. Po robocie. A no tak, bo po pracy można też się chcieć umyć. Ja się w ogóle nie myję. No to kurwa, okej. Mi też właśnie mama mówiła, że wieczorem i w sumie kąpałabym się wieczorem, ale jest jeden problem. Jak ja się kąpię wieczorem, to chodzę spać wtedy z, z mokrymi włosami. A wiem, że tak nie wolno, ale nie chce mi się ich suszyć. I kąpię się rano, bo rano mi się chce wysuszyć. Dlatego się przestawiłam. No nie wolno spa- iść spać z mokrymi. To myj same włosy rano. No i to jest bez sensu, bo jak już wchodzisz pod prysznic, umyć całe włosy, no to kurwa czemu nie, nie przejedziesz gąbką i nie umyjesz też siebie? Mycie włosów jest najdłuższą czynnością. Mycie siebie to jest jakieś dwie minuty. Nie wolno iść w, w mokrych włosach spać. Podobno. Nie wiem czemu, ale tak słyszałam. Znaczy, ja wiem, że nie mogę spać w mokrych, bo później to mam taką szopę na łbie, że to chuj.
Muszę zadzwonić do Kasi.
Co tam?
Siema, słoneczko.
Cześć, co tam?
Pamiętasz, jak mówiłaś, że kochasz Real Madryt?
Nie.
Ale ja pamiętam i to jest wystarczające. Mam dla ciebie propozycję, no najlepszą jaka może być. Wyjazd do, uwaga, Paryża! Do Paryża! I w końcu to, na co czekamy ty i ja najbardziej, czyli finał Ligi Mistrzów Real Madrid versus Liverpool.
No chuj bym pojechała.
No i widzisz? Yy, I do tego jest tak, to jest super, to jest super ogólnie oferta, więc tak, przelot w dwie strony z wybranego lotniska. Warszawa, kurwa, Modlin, Kraków, Gdańsk, Poznań, cokolwiek. Wybierasz.
Warszawa.
Podejrzewam, że z Radziszewa, z Radziszewa nawet by... Yy...
Radziszowa i nie, tam nie ma lotniska.
Bilet na mecz, uwaga, możesz wybrać kategorię drugą albo pierwszą. No jak totalny szef, nie? Trzy noclegi w Paryżu. To nie jest tak, że przylatujesz, oglądasz mecz i wiesz, musisz iść spać, bo rano wylatujesz. Trzy noce. Przylatujesz dzień przed i potem pomasz dwa dni na cieszenie się oraz, uwaga, na zwiedzanie tego, co dziewczyny lubią najbardziej.
Ja już byłam w Paryżu i zwiedzałam, no ale spoko.
Ale zajebiście. Odnowili teraz y, wieżę Eiffla. Y, vous parlez français?
Yy, je ne parle pas français.
No właśnie, opieka polskiego przewodnika na miejscu. N- nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic nie Rozumiesz? Polski przewodnik ci pomoże. Oczywiście transfery lotniskowe na stadion i po mieście, no to chyba nie muszę mówić, że tutaj w pakiecie, nie?
No i ile ten pakiet?
Powiem tak, od siebie dorzucam, że cię wezmę do Disneylandu.
Byłam w Disneylandzie w Stanach.
No ale kurwa, to w Stanach ty nie porównuj, w Paryżu jest by far, by far najlepszy.
Mówią, że przereklamowany ten Disneyland akurat.
Dobra, słuchaj, jakbyśmy polecieli razem, że dwie osoby, pięćdziesiąt osiem tysięcy.
Kurwa, sporo.
Dosyć sporo, ale wiesz, to są niezapomniane przeżycia, nie? I ty płacisz tylko pięćdziesiąt osiem, ja resztę.
Ale jak pięćdziesiąt osiem i reszta, to ile łącznie za dwie osoby? sto szesnaście?
No łącznie, łącznie trochę więcej.
sto szesnaście? Nie no, nie no.
Siedem, siedemdziesiąt osiem łącznie.
To czemu ja płacę pięćdziesiąt osiem?
Wiesz, co mnie najbardziej w tobie wkurwia?
Co?
Że ty jak na kobietę nawet trochę myślisz i nawet dosyć sprawnie. Dobra, chuj, to popój cho- chociaż. Każdy za siebie. trzydzieści dziewięć wychodzi.
trzydzieści dziewięć tysięcy? No spoko, możemy lecieć.
Serio? Ale serio? Przysięgasz na matkę?
Serio, przysięgam, możemy lecieć. Chciałabym w- mieć w życiu odhaczone to, żeby lecieć do, na finały Mistrzostw Ligi, Ligi Mistrzów, no.
Zajebiście! Dobra, to lecimy. Mogę ci się dograć do wszystkiego tam.
Dobra.
Kurwa, zajebiście. Ja tu czwartą godzinę szukam kogoś, kto mógłby polecieć.
Nie no, w chuj bym, w chuj bym poleciała.
Zajebiście. Dobra, to się potem zgadamy na wszystko, nie?
Dobra.
Dobra.
Ej, zajebiście by było polecieć. Nie no, może nie dniówka, ale nie są to dla mnie jakieś pieniądze, na których stratę sobie nie mogę pozwolić. Bo wiecie co, ja teraz mam trochę odłożonych pieniędzy, ale to nie jest kwota, którą mogę w coś zainwestować i to nie jest też kwota, no jakaś taka drobna, którą dobrze trzymać na koncie, nie? Wydanie jej na takie unikatowe przeżycie w momencie, kiedy i tak nie mam nic lepszego do zrobienia, uważam, że to jest całkiem dobra decyzja. trzydzieści dziewięć tysięcy masz dziewięć dziesięć dni na Bora Bora z przelotem. No ale stary, na Bora Bora z przelotem to ja sobie mogę nawet, nie wiem, pieszo dojść. Wejściówkę na finały Ligi Mistrzów. Byłeś kiedyś na finałach Ligi Mistrzów? W chuj bym poszła obejrzeć finały.
E, ale serio lecisz na ten, bo ja już napisałem na maila im, że biorę bilety. Jedziesz, nie?
No.
Dobra. E, sama?
Nie.
Z kim?
Z Remkiem.
O, nikt więcej, tak?
No, tylko Remka bym wzięła.
Jak wzięła? Stawiasz mu to?
No, on nie jest zainteresowany piłką, więc pewnie bym mu musiała zafundować taki wyjazd, żeby w ogóle chciał lecieć.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ty mi właśnie chcesz powiedzieć, że fundujesz komuś wyjazd za cztery dychy?
Mogę.
Skąd ty masz kur... pieniądze? Handlujesz narkotykami? Nie wiem. Opowiadaj.
Ja sobie po prostu odkładam pieniążki, powolutku se żyję.
Wiesz, że ja jestem zazdrosny.
Ja wiem.
Teraz, żebym ja nie wyszedł na biedaka, to ja muszę wziąć dwie osoby, wiesz?
No to weź Sandrę i weź Jasia i możemy tam nagrywać odcinki.
To by były chyba najdroższe odcinki k***a, na świecie, wiesz?
Ale fajne.
Wybitnie, k***a, fajne.
No dobra, możemy sobie to jeszcze przegadać na spokojnie, wiesz co, jutro po, albo poza streamem po prostu.
Dobra.
Ja bym mega chętnie pojechała. Zawsze mi się marzyło, żeby pojechać na finały Ligi Mistrzów albo na jakieś takie duże piłkarskie wydarzenie, więc ja jestem jak najbardziej chętna.
Dobra, to ten, to jutro pogadamy. Trzymaj się, dobranoc, cześć.
Dobra, dobranoc. Zawsze mi się marzyło, żeby tak polecieć se na ten, żeby polecieć na takie finały Ligi Mistrzów. Pa! Fajnie się z wami gadało, super byliście czatem dzisiaj. Buziaki. Nara.